Dzień dobry, Zabrze. Co łączy bal i piłkarzy ręcznych Górnika Zabrze? I wcale nie chodzi o piłkę. Na tej hali, która znajduje się za moimi plecami i na której zazwyczaj trenują i grają nasi piłkarze ręczni, w najbliższym czasie będzie odbywało się kilka bali, w tym bal sportowca, o ironio. Dlaczego? Ponieważ okazuje się, że w związku z tymi balami nasi piłkarze ręczni nie będą mieli gdzie trenować, więc szukają ratunku w Piekarach Śląskich i w Gliwicach. Czy tak powinno wyglądać wspieranie sportu? Zdecydowanie nie. Z wywiadu, którego udzielił ostatnio prezes i właściciel Górnika Zabrze piłki ręcznej, wynika jasno. W ślad za tym, że piłkarze ręczni osiągają doskonałe wyniki sportowe, nie idzie wsparcie ze strony miasta. Wręcz przeciwnie. W zestawieniu z doskonałymi wynikami pojawia się jedno słowo: byle jakość. To słowo, które właściwie w naszym mieście na różnych płaszczyznach mogłoby być odmieniane przez przypadki wiele razy. I my, mieszkańcy, wiemy o tym doskonale. Jestem bardzo ciekawa, czy wolicie oglądać, jak nasi piłkarze ręczni grają w Zabrzu, czy jednak w Dąbrowie Górniczej albo w innych miastach. Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Moim zdaniem ta hala powinna być dostosowana do potrzeb naszych piłkarzy ręcznych i to jak najszybciej, tak żeby mieszkańcy naszego miasta mogli kibicować piłkarzom, nie tylko nożnym, ale również ręcznym.